Dzień dobry widzowie, witam was w pierwszym odcinku z nowego update'u Pet Simulator X, czyli Summer Event. No i mam dla was do przekazania bardzo ważną informację, a chodzi o to, że zakładam nowy kanał, na którym będą się pojawiały odcinki z moją twarzą i live'y <clears throat> z jakichś, nie wiem, strasznych miejsc. Dwa live'y już się pojawiły na tym kanale, ale już zachęcam do subskrypcji tego kanału i zostawienia komentarza, bo 24 odbędzie się losowanie na tego pięknego huge pterodaktyla podpisanego przez Ysi Plzy. A co trzeba zrobić? Zostawić lajka, subskrypcję, no i napisać w komentarzu pterodaktylek. To wam przytnę serduszko i wylosuję jeden komentarz, który wygra pterodaktyla. A my lecimy już do eventu. Pierwszą rzeczą, która się pojawiła w evencie, to jest Summer Questy. Summer Questy są bardzo fajne. Ja sam już zdobyłem 23 level na Summer Questach i one są bardzo proste. I ogólnie dużo gemów tu można zarobić. Łatwo, jakieś 55 bilionów gemów można zarobić. Nie wiem, dużo. Ale jakbyście sprzedali te jajko, to byście mieli bardzo dużo gemów. Na początku to jajko kosztowało ponad 100 milionów, ale ono tanieje. To szybko róbcie te questy. Potem się pojawi nawet odcinek, jak robić szybko te questy. A drugą rzeczą, która się pojawiła w tym evencie, to jest Treasure Hunt, który się pojawia co 3-4 godziny. I ogólnie tam są taki labirynt jest jakby. No i tam są różne procenty szans, na przykład 1% szans, 2% szans i najwięcej to jest 50% szans na huge'a. Nie, raczej nie procent, tylko 50 razy więcej procent szans maksymalnie możecie trafić na tym evencie. Jeśli jeszcze będzie 25 tysięcy, 25 razy lucka na serwerowy, to ogólnie będziecie mieli łatwo huge'a zdobytego. Tylko musicie mieć jeszcze triple egg i kilka game passów. Nie musicie mieć koniecznie, ale ja planuję sobie zebrać trochę robuxów. Ostatnio wydałem 1200 robuxów na 3 jajka, które otworzyłem. I odcinek miał z tego być. Ale mi się to coś nie wyszło i nagrywanie było wyłączone, jak otwierałem te jajka. To także szkoda. Mam aktualnie jakieś 120 robuxów. No i w 10. dzień lata będzie do rozdania 1000 robuxów. Osoba, która... No dobra, nie będę wam mówił. Ale będzie można... O! Widzowie, jest nowe głosowanie. Do you like the summer event? Dobra, fajny jest summer event, jest fajny akurat, widzowie.
Powiem wam 9, znaczy 9 dnia wakacji. No jeśli nie będziecie mieli jakichś planów, osoba zgarnie 1000 robuxów, która będzie miała pierwsze miejsce, drugie miejsce 500 robuxów, a trzecie miejsce 100 robuxów. Czyli do rozdania jest 1600 robuxów. Dobra. A teraz za tym przechodzimy do nowego worldu, czyli Summer Worldu. <clears throat> Wchodzimy. I pierwsze, co widzicie, to jest jakby lobby takie, gdzie jest bank i te wszystkie normalne rzeczy, ale bardzo ładnie tu jest. I są trzy części tego eventu. Pierwsza część będzie za 2 tygodnie i druga za 4 tygodnie. Na razie mamy pierwszą część niestety. Musimy trochę poczekać. Tutaj, jak widzicie, są jajka Beach Eggs, takie jajka, Float Egg, takie jajka tu są. No i Volcano Egg, to są najlepsze jajka. O, ktoś mi trade'a wysyła, widzowie. O, dobre pety nawet mi dajesz. Pterodaktylka nie będę, bo on jest dla widzów. Dobra, nie, nie. Można tu wydropić Huge Pineapple Cata. Tylko że tu jest go trudno akurat dropnąć. Na tym Treasure Huncie jest bardzo łatwo go dropnąć, jak ma się 50 razy szans. No i jeszcze się ma 25 Lucky Boost w serwerowy, no. Nie umiem się dzisiaj wysłowić, bo prawie w ogóle nie spałem. Wstałem o 6 rano, się położyłem o 23. To więc sorry, nie umiem się wyrażać XD. Dobra. <clears throat> I to są te mapki. Bardzo ładne te mapki są. Tylko że trochę mi się smutno zrobiło z powodu, że tu nie ma żadnego przejścia do wulkanu. Myślałam, że tu gdzieś w wulkanie będzie, ale to wulkan to taka ozdoba jakby. A, no i jeszcze nowe sekretne przejście w Dog World się pojawiło. Jak przejdziecie sobie do Dog Nation. Jeśli macie oczywiście 5 trylionów coinsów, doodle coinsów, czego ja nie mam, będziecie mogli wejść do tego świata disco i tam można wydropić, jak ten pet się nazywał? Zapomniałam, jak ten pet się nazywał, ale tego chyba Huge Gamer Shiba, tak, Huge Gamer Shiba można wydropić tam. I to jest właśnie bardzo fajne, tylko <clears throat> trzeba troszkę pozbierać tych coinsów.
I widzowie, mam dla was bardzo ważną informację. Założyłem TikToka, link w opisie. No to nazwa to NieVmiksikYT. Bardzo fajne, wrzucam tam jakieś czasami filmiki, raczej TikToki. No i próbuję dobić 1000 obserwacji, aby robić live'y wam. To więc oczekujcie i dobijajcie te 1000 obserwacji oczywiście. Oczywiście planuję robić daily, w którym odcinki się będą pojawiały codziennie o 15. Nie, 15:30, tak, 15:30. Teraz to odcinki będą się pojawiały losowo. Albo w sumie, nie wiem, ale losowo odcinki się na razie będą pojawiały, a daily zacznę od tej soboty, która teraz będzie. To więc oczekujcie, zostawiajcie łapki w górę, komentarze. No i subujcie ten kanał. I będzie do wygrania jeszcze fajna bardzo rzecz, bo pierwszego dnia wakacji dostanę pewnie 100 bilionów gemów od takiego jednego kolegi. Bo to będzie do wygrania 35 bilionów gemów na live'ie. Tylko to już będzie chyba na komputerze. Te live już będą na komputerze. To więc też oczekujcie. No jeszcze nowa rzecz na Trading Plaza są, ale ja mam lagi, tam na razie nie mogę wbić. Sami możecie sobie wbić i zobaczyć, ale fajnie. Teraz ta Trading Plaza bardzo fajnie wygląda. A to są nagrody jeśli wam nie pokazywałem nagród, to są nagrody. No i fajna bardzo deska jest, tylko niestety ma dwa płomienie. Jak widzicie, czekajcie, tutaj jest ta deska. Niestety ma dwa płomienie, bardzo mało. I jak dojdziecie do tego setnego poziomu, to możecie za 500 robuxów zresetować sobie to. Nie wiem, czy to jest warte, ale ja już jakby drugi raz te questy robię, bo z 500 robuxów wydałem na to. No i cóż, to już by było na tyle w tym update'cie. Ja się z wami żegnam. Widzimy się w następnym odcinku. No i no pa!